To jest najgłupszy sposób, żeby zacząć w końcu łowić regularnie, skutecznie i świadomie. I wiem, co mówię, bo od miesięcy prowadzę dziesiątki wędkarzy, którzy wcześniej wracali o blanku, a dziś mają wyniki, o których mogli sobie tylko pomarzyć. Jak? Lepiej usiądź. Po prostu przestaliśmy zgadywać i zaczęliśmy rozumieć. Wiem, że to brzmi banalnie, rozumieć ryby. Co to w ogóle znaczy, nie? Przecież wystarczy wrzucić kulkę i poczekać. Ale zaufaj mi, to wcale nie jest takie banalne. Przez ostatnie miesiące, wspólnie z ludźmi, którzy nie mieli żadnych wyników, łowiliśmy w mule, na dzikich wodach, na łowiskach pełnych ciszy i pustki. I łowiliśmy regularnie. Leszcze, liny, karasie, nawet medalowe okazy. Ryba czuje zapachy, rejestruje zmiany natężenia amoniaku, wyczuwa napięcie tlenowe. Więc jeżeli nadal siedzisz nad wodą z nadzieją, że może tym razem zadziała, to powiem Ci szczerze, jesteś ofiarą zgadywania, a ja z tego wyprowadzam ludzi każdego dnia. Wystarczy, że chcesz zrozumieć, że chcesz łowić nie jak się uda, ale dlatego, że wiesz, co robić. Wyślij mi wiadomość prywatną o treści biologia, a ja wyślę Ci konkret. Nie ściemę, nie bajkę, tylko wiedzę, dzięki której łowię regularnie i uczę tego innych.